It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at a 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is a wish of Barney and Ben. Dolls that will talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas.
Jest z nami betlejemskie światło pokoju, które od bardzo wielu lat okrąża świat i w tym wyjątkowym świątecznym okresie, w którym zatrzymujemy się na chwilę i Posiadamy różnego rodzaju refleksje na temat tego, co dzieje się teraz na świecie, pozwala właśnie nam się trochę na nich skupić. W tym roku, tak jak zwykle, Płomień Betlejemski ma swoje hasło, które najbardziej oddaje sytuację, która aktualnie dzieje się na świecie. W tym roku kochamy czynem. Dlaczego? Nie kochamy czynami tylko tymi najprostszymi, tutaj zwykłymi, ale też takimi, które sprawiają, że ten świat staje się trochę lepszy. Biorąc pod uwagę to, co dzieje się na świecie, za naszymi granicami kraju jest wiele osób, które poświęca siebie, swoje życie, aby innym było lepiej. Zachęcam Was wszystkich, abyście zastanowili się, jak Wy możecie kochać czynem w tym wyjątkowym, szczególnym świecie.
Bardzo dziękujemy pani komendant, brawa dla harcerzy. Dziękujemy, że jak co roku możemy, ja mogę, mam ten zaszczyt odebrać w waszym imieniu to światełko betlejemskie. Chcę, abyście je zabrali ze sobą w waszych sercach do domów, żebyście na te święta spędzili najpiękniejsze chwile rodzinne w naszym mieście Bielsku-Białej, mieście, które myślę, że czujecie to, szczyci się tolerancją, że my sobie na co dzień dobrze życzymy, nie tylko w święta, że mimo tego, że mamy różne zdania na różny temat, potrafimy ze sobą rozmawiać. No i jesteśmy w 2026 roku pierwszą polską stolicą kultury. Wszystkiego dobrego też na nowy rok wam życzę. Będzie to pewnie przed nami wszystkimi rok wyzwań. Wiemy, że mamy wiele problemów i w naszym mieście, i nie tylko. Tak jak wspomniała pani komendant, nie wszędzie jest pokój, tak jak w naszym kraju. I tego pokoju poza zdrowiem oczywiście i powodzeniem wam serdecznie życzę.
Najbardziej oczekiwana po tej betlejemskiej gwiazda naszego wspólnego świętowania. Przed Państwem Andrzej Piaseczny! Przyjmijcie go gorąco i bawcie się pięknie!
Dobry wieczór. Pośpiewamy troszkę. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już Każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim są życzenia. Drzewa pachną, paki drzewo, wieje wiatru, płatką śniegu. Taki dzień.